Sztuka jest sztuka.
Z nią się stajesz inny.
Lekki, rześki, zwinny.
W niej nudą nie wieje, zawsze coś się dzieje.
Nie obrosła w pióra, jest taka akurat. Telewizja przewodowa, Zielona Góra. Telewizja przewodowa, Zielona Góra.
Z tymi diabłami, potworami i czarownicami wszystko może się zdarzyć. I kiedy wydaje ci się, że ujdziesz z życiem, prawdopodobnie umrzesz ze śmiechu. Uniwersytecki Klub Czartów czeka. Akademia Czarownic to doskonała komedia amerykańska, którą zaprezentujemy w sobotę drugiego grudnia o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć z powtórzeniem w niedzielę o dwudziestej czterdzieści. Zdradzana żona postanawia odpłacić się mężowi na wczasach, ale uświadamia sobie, że tylko on jest jej naprawdę bliski. Deszczowy lipiec to sentymentalna komedia na temat wierności małżeńskiej. W filmie ujrzymy między innymi Barbarę Kraftównę, Urszulę Modrzyńską, Ryszarda Barycza, Jana Kurnakowicza. Deszczowy lipiec w reżyserii Leonarda Buczkowskiego u nas już w niedzielę trzeciego grudnia trzydzieści minut po osiemnastej.
W niedzielę o godzinie osiemnastej nasz magazyn filmowy Dziesiątka. Zaprezentujemy propozycję dziesiątej muzy, jakie będzie można zobaczyć w zielonogórskich kinach w grudniu. Zajrzymy na plany zdjęciowe największych światowych produkcji. Wysłuchamy, co mają do powiedzenia hollywoodzkie gwiazdy. Słowem, wielkie kino w telewizji przewodowej Zielona Góra. Dziesiątka, magazyn filmowy Agnieszki Pietraszkiewicz, trzeciego grudnia równo o osiemnastej i w poniedziałek o dziesiątej piętnaście. Jednocześnie informujemy, że program Jester wyemitowany zostanie wyjątkowo dziesiątego grudnia.
Telewizja przewodowa Zielona Góra.
Kilkunastoletnia Jola wierzy w ludzką dobroć, sądzi, że ludzie na uśmiech odpowiedzą uśmiechem, na przyjaźń przyjaźnią. Choroba matki, obowiązki, jakie spadają na dziewczynkę, kłopoty z sąsiadami nie zniweczyły tej wiary. Jola, pomagając ludziom, zdobywa ich szacunek i przyjaźń. E S D z Elżbietą Hellman i Januszem Michałowskim, Haliną Łabonarską i Mieczysławem Wojtem w rolach głównych ujrzymy w niedzielę trzeciego grudnia o dwudziestej trzeciej i w poniedziałek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć.
Telewizja przewodowa Zielona Góra.
Starsza cywilizacja kosmiczna Gordianie próbuje zawładnąć wszechświatem. Pierwszym etapem jest opanowanie Ziemi i utworzenie z niej gigantycznego lądowiska statków kosmicznych. Ziemian w walce o niepodległość wspomaga przyjazne im plemię galaktyczne. Battle of the Stars, amerykański film science fiction u nas we wtorek piątego grudnia, pół godziny po dwudziestej. Sport w telewizji przewodowej Zielona Góra. W niedzielę dwa wydania Sport Informacji, najświeższe wyniki, szybka informacja, relacja z aren sportowych naszego miasta. Sport Informacje u nas o dwudziestej zero pięć i dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć.
W poniedziałek czwartego grudnia pierwsza liga koszykówki mężczyzn. Zapraszamy na relację z meczu Zastal Zielona Góra dziesięć i pół Basket Club Poznań. Powtórka we wtorek piątego grudnia o godzinie jedenastej. We wtorek o siedemnastej pięćdziesiąt nasz cykliczny program Sport Komentarz, a w piątek zapowiedzi imprez sportowych z udziałem zielonogórskich sportowców, czyli Sport Informacje. Początek godzina siedemnasta pięćdziesiąt i dwudziesta druga trzydzieści.
Przyprowadź którąkolwiek maszynę i w drogę. Chryste, panie.
W środę zapraszamy na amerykański dramat Hex. Jest to magiczna opowieść o miłości i terrorze. Pierwszy gang motocyklowy Ameryki postanawia stawić czoła dwóm pięknym nastoletnim czarodziejkom Alright i Askachi, przebywającym na samotnej farmie w Nebrasce. Ścigany przez policję gang postanawia ukryć się na farmie, aż sprawa przycichnie. Kiedy dochodzi do nieuniknionych spięć, dziewczęta korzystają ze swych zdolności do czarów i magii, by zaprowadzić spokój. Hex na naszej antenie szóstego grudnia o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt i w czwartek siódmego grudnia o dwudziestej trzydzieści.
Nie rób tego. Tylko nie mój. Ten jest mój. Nie rób tego.
W piątek film z gatunku Płaszcza i Szpady, oparty na powieści Aleksandra Dumas. Opowiada o jednej z przygód D'Artagnana, Atosa, Portosa i Aramisa. Plejada międzynarodowych gwiazd kina zapowiada znakomitą rozrywkę. Piąty Muszkieter, film przygodowy produkcji austriackiej na naszej antenie ósmego grudnia o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć. Zapraszamy.
Telewizja przewodowa Zielona Góra.
Nasze inne wybrane propozycje. W niedzielę o siedemnastej pierwszy odcinek animowanego serialu produkcji amerykańskiej Cadillaki i dinozaury. Jak zawsze spotkamy też sympatyczne dzieciaki z Beverly Hills oraz przeżyjemy kolejną przygodę z T-Rexami. W poniedziałek o siedemnastej pięćdziesiąt Policja informuje. Gościem programu będzie zastępca komendanta rejonowego policji, nadkomisarz Andrzej Josicz. Po programie dyżur telefoniczny o godzinie osiemnastej trzydzieści odpowiemy na Państwa problemy.
Także w poniedziałek o dwudziestej dwadzieścia dziewiętnasta sesja Rady Miejskiej Suplement. Gośćmi programu będą między innymi Włodzimierz Homa, zastępca prezydenta miasta, i Barbara Langner, dyrektor M Z K. Powtórzenie programu o dwudziestej trzeciej czterdzieści. W środę szóstego grudnia program publicystyczny Rafała Darżynkiewicza Bezpieczne Miasto. Początek o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt i osiemnastej trzydzieści. Czwartek, druga część serialu sensacyjnego produkcji U S A Matrix. Zapraszamy na dwudziestą trzecią z powtórzeniem w piątek ósmego grudnia o dwudziestej czterdzieści. W piątek o dwudziestej trzydzieści losowanie nagród Halo Taxi trzy tysiące. Także w piątek o dwudziestej pierwszej trzydzieści przystanek Woodstock. Relacja z imprezy muzycznej w Trzymanowie. Serdecznie zapraszamy.
Sztuka jest sztuka.